Witajcie! Siedząc w domu, mentalnie przygotowywałem się do nocki w leśnym tipi. Zastanawiałem się, co trzeba ze sobą zabrać, co trzeba spakować, co trzeba wziąć, aby nocka była atrakcyjna, abym niczego nie zapomniał, abym wszystko wziął, to co najpotrzebniejsze i najważniejsze. Jednak cały czas zastanawiałem się nad piecem, który, nad kominkiem, który jest zrobiony w leśnym tipi. Zastanawiałem się nad nim i stwierdziłem, że on fajny jest, zrobiony z kamienia, z cegieł szamotowych i faktycznie, gdy się nagrzeje, to daje troszkę ciepła. Jednak gdy przychodziłbym i gdy chcę, jak chcę przychodzić do leśnego tipi, szczególnie piec będzie najbardziej atrakcyjny i najbardziej przydatny w czasie, gdy będzie zimno. Jednak, żeby piec się nagrzał, potrzebuje on paru godzin. Parę godzin, które trzeba cały czas palić, a w tym czasie tego ciepła nie ma. I gdybym miał siedzieć i czekać w zimę, naprawdę w duży mróz, miałbym siedzieć i czekać, aż się ten piec nagrzeje, to prawdopodobnie bym tu zamarzł. Lub przynajmniej dobrze zmarzł.
Już nie mówię o tym, aby przyjść tu wieczorem i robić nockę, bo zanim bym zasnął, bo prędzej bym zasnął, niż by to się nagrzało. Postanowiłem, że przydałoby się jakiś piec taki, który, w którym będzie można, gdy się w nim rozpali, to od razu automatycznie będzie robić się ciepło od samego pieca. Drugą rzeczą jest kwestia, którą poruszyła Dominika, która bardzo e, namawia mnie właśnie na to, aby przyjść na nockę do lasu razem ze mną, na nockę do leśnego tipi, aby mogła razem ze mną tą nockę spędzić. Zadała pytanie, a gdzie tam można będzie ugotować? No oczywiście odpowiedziałem jej, że przecież przed namiotem jest ognisko. Można rozpalić ognisko, mamy kuchenki od pirana, możemy w nich napalić, zawsze coś ugotować, usmażyć, nie ma żadnego problemu. Stwierdziła jednak, że no dobra, mówi, to będziemy siedzieć w tipi, gdzie będzie zimno, a chcesz wychodzić specjalnie na dwór, żeby palić, żeby coś gotować, żeby podgrzewać. Tutaj też oczywiście em, dałem jej natychmiastową odpowiedź, przecież kuchenki od pirana mają możliwość e, gotowania, smażenia na kostkach, turyst-, na paliwie turystycznym, które, które można używać wewnątrz na takiego na przykład tipi, bo jest on w miarę wentylowany, więc w sumie dobrze wentylowany i nie będzie żadnego problemu, aby sobie coś ugotować, podgrzać czy usmażyć nawet w środku. Poza tym posiadam kuchenkę gazową i zawsze można ją rozstawić. Jednak dało mi to do myślenia.
Palić w kominku, a obok rozstawiać kuchenki gazowe lub kuchenki na paliwo turystyczne, to trochę tak niefajnie. I nagle wpadł mi do głowy świetny pomysł. Przecież trzy lata temu, cztery lata temu zrobiłem, zbudowałem piec do namiotu. Piec do namiotu, który sprawuje się świetnie. Jest z dosyć grubej blachy nierdzewnej. Pali się w nim świetnie. Bardzo szybko się nagrzewa. Można na nim usmażyć coś, ugotować, więc pomyślałem, aby go przeznaczyć na to, aby był on częścią leśnego tipi. Ale no on jest przeznaczony do namiotu. Przecież mam piec, który zrobił mi Piran ze skrzynki na amunicję, który się składa, który jest lekki, a ten mój piec, który zrobiłem, nie składa się, jest ciężki. Ciężko go gdziekolwiek spakować, ciężko go gdzieś przetransportować, więc postanowiłem, że trafi on do leśnego tipi. Gdy rozbiłem stary piec, gruz i kamienie usypałem w samej dolnej części tipi, aby bardziej uszczelnić połączenie plandek z podłożem, więc już jest troszkę szczelniej dzięki temu. Jednak odzyskałem, jak widzieliście, cegły szamotowe, którymi obłożyłem ten piec.
Cegły szamotowe podczas palenia w piecu szybko się nagrzały, jednak na początku, mm, oczywiście zawsze przy rozpalaniu, i to czy to rozpalimy w piecyku, czy to w jakimś, czy to w piecu centralnym, czy w kaflowym, czy gdziekolwiek, podczas rozpalania dymi nam się do środka, musi złapać piec troszkę temperatury, aby zrobił się dobry cug i wszystko szło w komin. Było taki tym razem, gdy w piecu zacząłem palić, troszkę dym ulatywał, jednak nie przeszkadzało to w niczym, ponieważ jest dobra wentylacja i ten dym zaraz natychmiastowo otworem przy kominie wylatywał i, i nie było z tym problemu. Oczywiście przedłużenie rury z tej wąskiej od piecyka, połączeniu ją z tą szeroką od starego komina dało ten efekt, że między jedną a drugą rurą powstał otwór, powstał prześwit. Prześwit, który bałem się, że mm, na początku tak myślałem nawet, że może on spowodować to, że ten będzie gdzieś cofka i ten dym będzie się wracał. Jednak przemyślałem to później i stwierdziłem, że nawet lepiej to będzie, bo powstanie wtedy turborura, czyli rura, która dodatkowo oprócz cugu z pieca będzie miała swój cug właśnie między tym łączeniem i ten dym będzie jeszcze lepiej się wydobywał na zewnątrz, więc to tylko poprawiło sytuację dymu z komina.
Wszystko pomontowałem, poskręcałem tak, aby to było na stałe. Ktoś napisze, nie boisz się, że ci ktoś ukradnie ten piec? No ten piec nie jest nic warty. Jest warty tyle, co na złomie. Waży około jakiś może trzech kilo. Jest to stal nierdzewna, więc ile za to weźmie? Z dziesięć złotych? Myślę, że nikt nie będzie za dziesięć złotych rwał tutaj, wyrywał, tym bardziej, że to wszystko jest połączone, poskręcane razem z tą rurą. Wyrywał tego i leciał z tym przez cały las na złom. Obłożone cegły szamotowe nagrzały się w ciągu półtora godziny. Są tak gorące, że nie można przyłożyć do nich ręki. To bardzo dobrze, ponieważ cegła szamotowa, jak wiecie, gdy się nagrzeje, będzie długo trzymać ciepło i oddawać to ciepło. W czasie, gdy przestanie się palić w nocy, to te nagrzane cegły jeszcze będą dawać ciepło, więc yy, powstał tutaj taki mały piec kaflowy. Świetnie to wszystko wyszło. Naprawdę nie lubię chwalić się i błyskać jakimiś mega pomysłami, bo wiecie, że nie mam ich zbyt <laughs> wiele, tych pomysłów, a jednak bardzo zadowolony jestem z tego, że wpadłem na to, aby przeznaczyć ten piec i zamontować go w leśnym tipi. Przede wszystkim co poprawił? Poprawił to, że w środku zrobiło się naraz, nagle mega gorąco. Stało się to, że wejście do tipi jest bardzo wygodne. Wchodziło się praktycznie na piec, było tylko parę centymetrów, aby go minąć, a teraz śmiało można swobodnie wchodzić do środka. Piec nie zajmuje dużo miejsca. Odwróciłem go sobie drzwiczkami w stronę, w miejsce, w którym będę spał, aby zawsze w razie czego móc sobie, gdy się przebudzę nawet, podłożyć, zamknąć i dalej. Nie przerzucać się, nie obracać, nie obkręcać, bo stary piec miał, był skierowany w stronę drzwi. Ten jest skierowany w, w stronę moją. Oczywiście musi być kawa, musi być jakieś jedzenie, dzisiaj jakieś kotlety z serem, gotowce, paluszki krabowe i kozi ser. Na gorąco smakuje wyśmienicie, do kawki, po turecku naprawdę mega smaczne jedzenie. Mam nadzieję, że teraz już nocka będzie bardziej zapewniona w stronę ciepła, zapewniona w stronę możliwości smażenia i gotowania.
Podejrzewam, że i Wam się to spodoba. Piszcie w komentarzach, co sądzicie na temat tego pieca, który mm, zamontowałem. Na pewno jeszcze wielu napisze, żeby to oblepić gliną, ale no, jak wiecie, z tej gliny tutaj nie ma. Widzieliście poza tym, jak kopałem dół na schowek. Napisaliście też o schowku, który stwierdziliście, że po co on w środku. On jest teraz tak przymaskowany, obłożony jest poza tym drewnem na opał, że nawet jak ktoś tu wejdzie, to raczej na pierwszy rzut oka nie znajdzie go. Musiałby tutaj wszystko przerzucać, przewalać, żeby znaleźć ten schowek. Lepiej mi on jest potrzebny w środku niż na zewnątrz, bo przeważnie będę siedział w środku w zimę i gdy będę chciał sobie coś wyjąć, coś będę potrzebował, to, to mam to pod ręką. A nie mam zamiaru tu ukrywać sztabek ze złotem, żeby, jak ktoś napisał, jak ktoś przyjdzie, to to znajdzie, a jakby było poza tipi, zobaczyłby, że w tipi nic nie ma, to poza tipi by nie szukał. Ale tutaj ja nic nie będę cennego chował, będę tutaj mm, trzymał jakieś garnuszki, rzeczy, patelnie, takie rzeczy, jakieś kubeczki, coś w tym stylu. Nawet jeśli ktoś to weźmie, no to nie jest zbyt wielka strata. Poza tym po co komuś kawałek kubka czy, czy patelni. Sądzę, że to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że podoba Wam się takie rozwiązanie, a mi się podoba na pewno, bo jest gorąco w środku. Musza, musiałem otworzyć drzwi od leśnego tipi, bo w środku był zaduch, była taka duża temperatura bijąca od tego pieca. Przestałem podkładać, aby się mogło to wypalić. Zjem na spokojnie, wypijam i uciekam do domu. A z Wami się żegnam i pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się. Do zobaczenia na nocce w leśnym tipi. Na razie, cześć.